To jest film o relacji między braćmi. To jest, to jest film, który jest właściwie w stu procentach prawdą. Janusz Kondratiuk, reżyser i autor scenariusza, który dosłownie kilka dni temu zmarł, postanowił nakręcić ten film. Jak później już po, po premierze pytano go, dlaczego zdecydował się na taką bardzo osobistą, intymną historię, powiedział, że czuł taką powinność w stosunku do swojego brata i w stosunku do całej rodziny. Po prostu to był rodzaj imperatywu. Musiał zrobić ten film. Na tyle, na ile ja poznałem Janusza, to myślę, że zrobił po prostu ten film z miłości. Ja tu przyjeżdżam od dwudziestu lat.
Mhm.
Akurat prawie dokładnie w to miejsce, więc doskonale znam e, Choczewo i okoliczne miejscowości, ponieważ to, jest, to są moje trasy rowerowe latem. Więc e, to właściwie czuję się u siebie. Dlaczego dla mnie ten film jest wyjątkowy? Z kilku powodów. Po pierwsze, ponieważ grałem reżysera tego filmu, który ten film reżyserował. To jest sytuacja absolutnie wyjątkowa. Takie rzeczy się w zasadzie nie zdarzają. Kiedy sięgałem pamięcią wstecz, żeby sobie znaleźć w historii kinematografii światowej czy polskiej taki przykład, to znalazłem taki przykład jeden. Otóż właściwie można by powiedzieć, że w filmie Wszystko na sprzedaż w jakimś sensie Andrzej Łapicki gra Andrzeja Wajdę, który ten film reżyserował. Tutaj mamy do czynienia z taką samą sytuacją. Otóż aktor na planie gra reżysera, który siedzi za monitorem, stoi za kamerą i reżyseruje.
Wspomniał pan, że po zapoznaniu się ze scenariuszem miał pan pewne opory. Czy coś szczególnego zdecydowało, że podjął się pan tej trudnej roli i wspaniałej roli?
Pamiętam, że Janusz zadzwonił do mnie i się umówiliśmy na spotkanie. Wręczył mi scenariusz. To było coś więcej niż film. Janusz Powiedział mi, że żebym w ogóle nie myślał o tym podobieństwie, czy braku podobieństwa, czy też różnicy wieku, bo chodziło, chodziło o zbudowanie relacji między braćmi. I na tym się, na tym się skupialiśmy. Myśmy kręcili ten film w oryginalnych miejscach. To znaczy mieszkanie Igi Cembrzyńskiej to jest rzeczywiście mieszkanie Igi Cembrzyńskiej i Andrzeja Kondratiuka na Ochocie. Dom, w którym cała akcja się rozgrywa, to jest dom Janusza Kondratiuka i jego żony Beaty w Łosiu pod Warszawą. Ten pokój to jest ten pokój, to łóżko to jest to łóżko. Janusz Kondratiuk wpuścił nas, całą ekipę filmową, do swojego życia, do swojego domu, a tym samym wpuścił was, czyli widzów, właściwie cały świat wpuścił do swojego życia.
Jest w tym filmie jakiś optymizm, bo ten pies czy ten kot, jak nie wiadomo kto jest kotem, a kto psem, jednak opiekuje się tym, dochodzi do, do takiego momentu, że zaczyna się opiekować, czyli dojrzewa do takiego stanu, że jednak jest coś ważniejsze niż to, ten dzień powszedni, te pieniądze, ten, ten, ten bieg życia, że są wartości inne i to jest chyba w tym filmie takie dość optymistyczne.
Bo nawet jak kręciliśmy jakiś taki film typu, nie wiem, W ciemności czy Wałęsa, no to opowiadaliśmy o prawdziwych y, wydarzeniach z pewnej perspektywy, a tutaj mieliśmy właściwie bardzo świeżą sytuację i, i w największym stopniu w tym projekcie mieszała się fikcja z rzeczywistością po prostu. Są takie miejsca, gdzie ludzie nie mają takiej łatwej dostępności i muszą, nie wiem, kilkadziesiąt kilometrów dojechać do najbliższego kina. I w tym miejscu właśnie pojawia się Polska Światłoczuła ze swoją fantastyczną akcją. Po prostu ekran, projektor na pakę, jedziemy, tak? Pokazujemy filmy. Więc tak jak mówię, to jest jakiś rodzaj takiej pozytywistycznej pracy, żeby tym ludziom pokazywać. To jest pierwsza rzecz, żeby docierać do takich miejsc właśnie, gdzie może są ludzie, którzy nie byli, nie wiem, dziesięć lat w kinie na przykład, albo piętnaście, co się zdarza. To nie są jakieś yy, błahe komedyjki, tylko tutaj jednak zawsze te tytuły to są ważne tytuły. To są filmy, które podejmują jakieś istotne yy, sprawy, jakieś ważkie kwestie i, i jednocześnie to jest yy, i jakby rodzaj upowszechniania kultury, ale też edukacji. Więc to jest absolutnie bezcenna inicjatywa i jak tylko mogę, to się zgłaszam.